Szanowni Państwo, drugi szczyt klimatyczny TOGETAIR to unikalna szansa dla tych, którzy chcą dbać o dobro naszej planety, jak również myślą o przyszłości naszych portfeli. W Pracodawcach Rzeczpospolitej Polskiej wiemy, że ekologia to coś więcej niż tylko szczytna idea. Dlatego przez najbliższe trzy dni nasi eksperci będą brać aktywny udział w wystąpieniach, debatach i dyskusjach na temat skutków zmian klimatycznych, a także walki ze smogiem. Poruszymy takie tematy jak modernizacja ciepłownictwa, transformacja energetyczna, czy też rozwój technologii wodorowej. Będziemy się zastanawiać nad przyszłością energetyki, przede wszystkim energetyki wiatrowej, a także niskoemisyjnego transportu. Razem z nami w drugim szczycie klimatycznym TOGETAIR będą uczestniczyć przedstawiciele rządu, samorządów oraz świata nauki. Szanowni Państwo, dziś ekologia to nie moda, ani jakiekolwiek fanaberie. Dziś ekologia to wielkie wyzwanie, ale też szansa dla rządzących, nauki i gospodarki. Nasza noblistka Olga Tokarczuk w momencie niedźwiedzia pisała: wielu specjalistów utrzymuje, że jesteśmy już technologicznie gotowi na wykorzystanie zupełnie nowych źródeł energii i że to nie technologie, lecz raczej polityka trzyma nas w anachronicznym świecie ropy, węgla i gazu. Tak, drodzy Państwo, jesteśmy już gotowi. Dlatego w dniach dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego kwietnia spotkajmy się razem na drugim szczycie klimatycznym TOGETAIR. Serdecznie zapraszam.